Ksiądz Stanisław Barszczak. Homilia na 11 grudnia 2020 roku w trzecią niedzielę Adwentu. Odniesienia biblijne. Teksty mszalne inaczej. Czytanie z księgi proroka Izajasza, rozdział 35, wiersze od 1 do 10. Zemsta Boga sam przychodzi, by was wybawić. Psalm 145. Pan podnosi uciśnionych, Pan kocha sprawiedliwych. Czytanie listu świętego Jakuba, rozdział 5, wiersze od 7 do 10. Miej cierpliwość i ty, bądź stanowczy. Przyjście Pana jest bliskie. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 11, wiersze od 2 do 11. Szczęśliwy, kto nie upadnie z mego powodu. Najmilsi bracia i siostry, podobnie jak w ubiegłą niedzielę liturgia przedstawia nam postać Jana Chrzciciela i jednocześnie w przeciwieństwie do niej postać Jezusa. 8 dni temu sam Jan Chrzciciel sprzeciwiał się chrztowi, którego mógł udzielić. Mianowicie mógł udzielić chrzest z wody ze względu na nawrócenie za grzechy. Mógł udzielić chrztu, który przyjdzie przez Jezusa, chrzest w Duchu Świętym i ogniu. I porównujemy dzisiaj Jana Chrzciciela i Jezusa. W dzisiejszej Ewangelii widzimy Jana uwięzionego przez Heroda, odciętego od wszystkiego, w pustynnej twierdzy, a docierające do niego echa działania Jezusa wprawiają go w rozpacz. Głosił dzień pański, kiedy Bóg zbawi swój lud, ale ten dzień wydaje się być spóźniony. Jezus nie zachowuje się tak, jak Jan go sobie wyobrażał i przedstawiał. Ma w ręku łopatę do przesiewania. Zamierza posprzątać swoje miejsce i zebrać swoją pszenicę. Mateusz, rozdział 3, wiersz 12. Pierwsze kroki Jezusa nie odpowiadają oczekiwaniom jego poprzednika Jana Chrzciciela. Jezus wita go, nie odrzuca tych, którzy nie wypełniają woli Bożej. Nie sprząta swojego terenu, byśmy powiedzieli. Dlatego Jan wysyła swoich uczniów, aby zapytali Jezusa, którego w czasie chrztu utożsamił z Barankiem Bożym i o którym mówił Izajasz. Jezus każe im odpowiedzieć. Zbawienie świata postępuje za każdym razem, gdy ustępuje zło, zło fizyczne lub nieznajomość Ewangelii, dobrej nowiny. A więc odpowiedź jest jednoznaczna. My również byliśmy nierzadko zdumieni pewnymi boskimi reakcjami nawet oferowanymi poprzez Kościół. Odpowiedź Jezusa składa się z zestawu cytatów z proroka Izajasza, które wyrażają tradycyjne znaki nadejścia zbawienia, znaki, które Jezus podejmie ponownie w synagodze w Nazarecie. Niewidomi widzą, chromi chodzą i tak dalej. Jak na tym tle przedstawia się prekursor i posłanie przez Boga, posłanie proroka przez Boga. Po udzieleniu odpowiedzi Janowi Chrzcicielowi przez swoich posłańców, Jezus zwraca się do tłumu, aby umiejscowił prekursora, swego poprzednika, w relacji do orędzia, w odniesieniu do tego orędzia, którego był zwiastunem. Jan jest rzeczywiście posłańcem wysłanym przez Boga według proroka Malachiasza w rozdziale 3, wiersz 1. Jednak Jezus wprowadza zasadniczą i znaczącą modyfikację. Bóg mówi: wysyłam przed sobą mego posłańca, odnośnie proroka. Jezus cytuje tłum jako Słowo Boże. Wysyłam przed wami mego posłańca. Obecny tłum oczywiście słyszał pytanie Jana, czy jesteś tym, który musi przyjść? I słyszał odpowiedź. Jezus potwierdza się tam jako wcielenie samego Boga. Ja, Boga, staję się Ty, Chrystusem. I wiemy, że Jan został uwięziony. Mamy opis tego w dzisiejszej Ewangelii. Trzeba wytrwałości i cierpliwości. Dla Jana w więzieniu nadszedł czas jedynej cierpliwości i wytrwałości, wytrzymałości. Zgodnie ze słowami apostoła świętego Jakuba w dzisiejszym tekście, wcześniej czekał, aż przyjdzie do niego Jezus, bo nie miał możliwości rozpoznania siebie. Kto mógłby być wysłannikiem Boga, Mesjaszem, którego zapowiadał. Rozpoczął swoją posługę, nie mając żadnej innej pewności niż pewność swojej wiary. To jest postawa Jana. Dopiero w dniu, w którym ujrzał Jezusa, zbliżającego się pośród innych kandydatów do chrztu pokuty, mógł przekazać prawdziwy sens swego orędzia, który jest sensem jego powołania. Oto baranek Boży. W tym momencie Jan był gotowy zniknąć, ale jest za wcześnie, jeszcze nie czas. Jezus prosi go, aby kontynuował swoją posługę chrzcielną, czekając na dzień, w którym nadejdzie chrzest w Duchu Świętym, ten, który otrzymał rzemieślnik z Nazaretu i którego Jan Chrzciciel zaświadczy.
Czy Jan, będąc więźniem, może myśleć, że minęła godzina i że pomylił się co do osoby tego Galilejczyka? Nie, stanie się i będzie w pełni zwiastunem Chrystusa przez swoje męczeństwo poniesione za mówienie prawdy. Czy nie wolno ci mieć żony twego brata? Czytamy takie pytanie w rozdziale 14 Mateusza. Jego śmierć zapowiada samemu Jezusowi jego przyszłą mękę. Jan Chrzciciel przygotował drogę Jezusa aż do drogi krzyżowej. Naśladując swego Pana z góry przez jego śmierć, największe z dzieci ludzkich staje się również jednym z wielkich Królestw Niebieskich. Czyli możemy podsumować te nasze rozważania, że Jan Chrzciciel jest naszym prekursorem. Postawa Jana rzuca światło zarówno na postawę starożytnych proroków, jak i naszych współczesnych chrześcijan, o czym przypomina nam święty Jakub w czytanym liście, rozdział 7. Prorocy, ponieważ wszyscy musieli powiedzieć, Pan jest blisko i przyjdzie sądzić swój lud. Dobra nowina, której byli posłańcami, nieskończenie przewyższała wszelkie ludzkie plany i wszelkie wyobrażenia, jakie ludzie mogą mieć o Bogu. Wszyscy musieli stawić czoła niedowierzaniu otaczających ich ludzi i władzy. Wielu musiało znosić prześladowania w imię prawdy, której byli świadkami. To jest postawa proroków. Taka była rzeczywiście misja Jana Chrzciciela w głoszeniu zbawienia, którego urzeczywistnienie wykracza daleko poza wyobrażenie, jakie mógł o nim mieć. Jesteśmy w tej samej sytuacji. Wierzymy, że w Chrystusie wypełniły się czasy, a jednak wciąż czekamy, jak Jan w swoim więzieniu. Ból i wątpliwości nie są eliminowane. Podobnie jak Jan Chrzciciel musimy dawać świadectwo, nie tylko bliskości, ale także obecności, bo On już przyszedł, o którym Jan mówił, oto baranek Boży. Próby, cierpienia i porażki czasami wstrząsają naszą wiarą. Wątpliwości wkradają się do naszych serc, a nasza nadzieja staje się wątpliwa. Prośmy Go w każdej Eucharystii. Swoim miłosierdziem uwolnij nas od grzechu. Dodaj nam otuchy w obliczu prób w tym życiu, w którym mamy nadzieję na szczęście, które obiecujesz na przyjście Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Prosimy Boga Ojca w każdej Eucharystii. Nierealne i nieosiągalne przesłanie dla wielu współczesnych, ale osiągalne w wierze, jak widzi to tak wielu świadków dzisiaj na Bliskim Wschodzie, w Azji i w Afryce. Jak Jan Chrzciciel, musimy być mężczyznami, którzy pokonują wątpliwości i porażki, nie będąc trzcinami wiecznie kołysanymi przez wiatr mężczyznami, którzy godzą się na zerwanie z wyścigiem o wygodę, o luksusowe ubrania, Paradoks wcielenia polega na tym, że Bóg zechciał podzielić się naszym człowieczeństwem, aby nadać naszemu życiu jego pełny wymiar ludzki, czyli zbawienie wieczne, szczęście, które obiecujesz i przyjście Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Tak jak Jezus zaprosił posłańców Jana, aby odnieśli się do znaków nadejścia zbawienia, tak i my jesteśmy odsyłani z powrotem, aby odczytywać te same znaki w dzisiejszym świecie. Tym, którzy wiedzą, jak otworzyć oczy i chcą słuchać, zostanie dane światło i słowo życia. Przypomina nam o tym liturgia dnia dzisiejszego. Okres Adwentu jest zaproszeniem do wyjaśnienia naszych prawdziwych oczekiwań, do ponownego odkrycia prawdziwych dróg sprawiedliwości i pokoju, do odnowienia naszej nadziei i wiary. Skieruj naszą radość ku radości tak wielkiej tajemnicy, abyśmy świętowali nasze zbawienie z nowym sercem. Wszystkim z serca życzę błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, radosnych świąt. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.